CSGO na telefonie. Się ładuje. O, widzicie? Jak będziecie chcieli poradnik, jak zagrać w CSGO na telefon. I coś to oryginalne, nie? Nawet widać. No to wam nagram po prostu taki poradnik. Będziecie chcieli. Wszystko oczywiście przez GeForce'a, to już od razu mówię, nie? Zacina się trochę, polecam ustawienie na pada wziąć. I nie polecam grać na oficjalnych serwerach CSGO, ponieważ to się tak zacina, że się nie da po prostu. Trening z botami ja dam. O, no. I jak będziecie chcieli mieć poradnik, jak zrobić w ogóle takie konto na GeForce, bo to teraz jest o wiele łatwiejsze niż kiedyś, to... Co jest? To wam mogę taki dać poradnik. Szybki, jak takie konto na ciul. Idziemy na deathmatch. Ja tu dzisiaj grałem już. Trening z botami, no ej. Co jest z tym dzisiaj? Nie tak. Nie wiem, może po prostu na tasta idziemy. No. Let's go. Graj. Dajmy drużynowy. Po czemu nie? No dobra. Pyk. No. Ja chciałem dzisiaj jeszcze zagrać w Source. Counter Strike Source, ale <clears throat> trzeba wykupić, więc no. Więc tu nie wszystko jest za darmo, ale żeby też zagrać, trzeba połączyć swoje konto Steam, to trzeba pamiętać login. Jak takiego konta nie posiadamy, to możemy takowe konto stworzyć. To już naprawdę zależy od nas, co chcemy, czy nie chcemy. Się tu strzela cały czas, nie? GeForce czasami się loguje. Wiedziałem, że mam swoją muzykę daj to nie strzela. No ale nie wiem. Dopiero. I tu się nie da zmieniać broni i to już jest wielki minus.
O, coś to jest. Mam Negewa. O Jezu. O Jezu. Mi tak tragicznie widzowie się pójdzie. Tym strzelamy, tym przeładowujemy, a inspektować nie wiem, czy się inspektuje, ale broń zmienia się tym. I lepiej mi tekiem chyba, albo dobra, nie, tym Negewem już lepiej. Dzisiaj przygotujcie się na to, że będziecie oglądać tak gówniany gameplay, że ja żadnego fraga nie zrobię. Bo jak widać, się dopiero uczymy strzelać. Ej, jednak zrobiłem. Ale i tak się dopiero uczymy strzelać, nie? Tak to już coś bym tu wiele fragów nastukał, a tak to tu nic. Łe. Jezu. Łe, patrz. LT. Trafię go chociaż. Kurde, bo nie ten guzik. O, tero to ja wezwanie dostałem, nie? Opa, kurde. Może kałacha bym dostał. Tutaj czym się tutaj kupuje? Nie, tutaj to nie. Się nie da chyba po prostu, nie? No nie da się. Dobra. Lecimy beretami. Nie, a co miałem? Dobra. Teraz mam Negev. Kurde. Jest tragedia. No bo tragedia bym powiedział za mało powiedziane, ale. Nie. Jeszcze patrzę na tę grafikę idealną. O, Negevem pogram. Znaczy tą bizonem. I to już wszystkie nazwy mylą, nie? Ale chujowy gameplay dzisiaj macie.